Morska Agencja powstała w 1951 roku.
Jak przypływał Batory. Na dworcu morskim to była jedna wielka zabawa. Tłum ludzi w strojach ludowych, górale, śpiewy.
Do budynku na ulicy Pułaskiego firma się przeniosła w 1972 roku.
Dlatego, że takiej firmy tej wielkości jak my nie da się z dnia na dzień przenieść. I nawinął się nam ten budynek Handlomoru. Razem z Zygmuntem stwierdziliśmy, że lokalizacja jest bardzo dobra, bo ona jest zaraz blisko portu. To była idealna lokalizacja. Prawda była taka, że tutaj ulicy Wendy nie było.
Do naszego biura o odbiór dokumentu przychodziły różne sławy. Całe biuro postawione na nogach, bo w Morskiej Agencji śpiewa Krzysztof Krawczyk.
Proszę otworzyć, co pan tam ma. Ja mówię, no po co otwierać, jeszcze się pan przestraszy, nie?